Piotr Rybiński. Ostatni lot. Czyta Bogdan Dmowski. Ryk silników, dartej blachy szczęk, dwa wybuchy, serce Polski pękło. Cisza dookoła. Wołających pomocy jęk i wystrzały. Znowu cisza. Nikt nie woła. Milczy las zaklęty niedowierzaniem. Z wyżyn nieba słychać kwilenie sokoła. Orzeł dumny na ziemię spadł. Znowu cisza. Mord zgłodniały czai się dookoła. Blada Hekate zbiera swe ofiary z pogorzeliska. Skarży się sumienie. Niedobite jeszcze krzyczy. Pomocy woła z obcej ziemi. Zadaję pytanie, choć przechodzą mnie dreszcze. Dlaczego na to pozwoliłeś? O Panie!